Cześć, witajcie na moim kanale. Jestem Polcia i kupiłam rzeczy do szkoły. Takie zeszyty, teczki, kleje, ołówki, długopisy i kredki jeszcze i blok. Co wam pokażę? Kupiłam takie kleje. Takie kleje stitchowe. A to jest koła Stitcha. Tak to wygląda. Kupiłam jeszcze takie same ołówki, bo jakieś kiedyś takie ołówki już dawno. I kupiłam takie same ołówki. O, nie będę pokazywać w innym odcinku. Mam takie kupisy. Takie kupisy stitchowe. A to jest jakoś zakochany. Jeszcze zakreślacze. To są dużo kolorów. One są bursztynowe, ale już podałam kiedyś takie bursztynowe. To są inne zakreślacze. Gdzie ma plusik? O. A ja Stitch, Stitch, Stitch. Serio, pamiętacie to? Na mojej zoszcie. I jeszcze zapraszam na zapraszam jeszcze na Instagrama i na TikToka. Kupiłam się zeszyt stitchowy. Kredkę. Tak to wygląda. O, Stitch. Kupiłam teczki. Jedna jest z Biedronki i jedna z Lidlu.
Jak się okulary ma fajne, jak się opala. O, tak to wygląda. Muszę inną teczkę. Pokażę coś. Pokażę zaraz coś fajnego. Tak to wygląda. Tak, i pokażę coś fajnego. Serduszki i parę pokazuję, patrz. Fajny ogonek ma. Stitch Disney. Bardzo fajne, polecam. Tak kupiłam w Lidlu. A to Biedronki kupiłam. Kupiłam jeszcze jak to wygląda. Stitch. Disney Stitch. Brokry słuchowy, biały. Tak to wygląda. Kupiłam jeszcze kredki stitchowe. I środku takie stitchowe. One jak wiśniowe. Jakieś miałam. Ale sztos. Kredki oceniała 10 na 10. Super są. Takie babino. One se babino są lepsze kredki. Polecam. Bardzo fajne. A tu Stitch. Cześć. Mam jeszcze naklejki. Bardzo fajne. I skupiam sobie inne rzeczy.
Kupiłam jeszcze inne rzeczy, ale nie Stitcha. Kupiłam takie pandziulki. Bardzo fajne, słodkie. Polecam. To chyba kupiłam Biedry. Też. To też Biedronki, bo kupiłam takie konie. Kupiłam. Bardzo fajne, polecam. Polecam, ale kupiłam takie konie. Też Biedry. Też Biedry. I jeszcze po prostu kupiłam konie tam jakiś na Simsach. Konie takie kupiłam. Kupiłam jeszcze kota. Taki słodki jest. Tak to wygląda. Środka pokażę wam. Ale pusta. I chyba lepszy Stitch. Widzimy się już na następnym odcinku. Widzimy się. To widzimy się w następnym odcinku. Pa! Ale chwila jeszcze. O, i jeszcze powiem wam pokazał. Mam power stitchowy. Ja wam kiedyś pokazałam. Tak to wygląda. To widzimy się już w następnym odcinku. Pa!